Witam Was serdecznie na kanale Centurion. Z tej strony Centurion, jak wiecie, istnieje coś takiego, jak taka pewna mądrość występująca w mocy, tak sobie mówię, w mocy, bo oglądałem sobie ostatnio troszkę, maratonik zrobiłem Gwiezdnych Wojen, no ale to niektórzy lubią, niektórzy nie. Ale to się tak bardzo ma do dzisiejszej rzeczywistości. Mianowicie chodzi o to, że to jest taka fajna przypowieść. Spotkało się kłamstwo z prawdą. No i kłamstwo tak mówi: dzień dobry, prawdo. On: dzień dobry, kłamstwo. Piękny dziś dzień, mówi kłamstwo. Prawda się rozejrzała. On mówi: no piękny. Mówi: a i okolica jaka piękna. No, prawda się rozejrzała. Mówi: no, piękna okolica, bardzo piękna. A kłamstwo mówi: ale najpiękniejsze tutaj w okolicy to jest jezioro. Mówi: chodź, pokażę ci. No, prawda chciała sprawdzić, czy to prawda, że najpiękniejsze jest jezioro. No i dotarli nad jezioro. Dosyć duże było, fajne, bardzo ładne, że tak powiem. Gdzieś tam kaczuszki w szuwarach pływały, łabędzie gdzieś na bardziej otwartej tafli tegoż jeziora. No i kłamstwo mówi: piękne jezioro, prawda? A prawda mówi: no zgadza się. To może popływamy. No w sumie prawda się zgodziła. Rozebrały się obie, kłamstwo i prawda, wskoczyły do jeziora, zaczęły pływać i tak oddalały się od brzegu, ale po pewnym momencie kłamstwo tak sprytnie, po cichu zrobiło nawracajkę, wróciło do brzegu, rozejrzało się w prawo, w lewo, na jezioro i ubrało się w szaty, które pozostawiła na brzegu prawda, i poszło w świat. Natomiast prawda, zorientowawszy się, że nie ma kłamstwa obok, postanowiła wrócić na brzeg i zobaczyła, że nie ma jej szat.
są tylko szaty kłamstwa. I stwierdziła, że nie, nie mogę nosić na sobie szaty kłamstwa. I od tamtej pory prawda musiała chodzić nago. I jak chodziła, to wszyscy, mówię, drwili, dziwili się, zastanawiali, co to miałoby być. Tylko niektórzy mądrzy i szczerzy ludzie przyjęli prawdę nagą do siebie. Natomiast kłamstwo, pięknie ubrane w strój prawdy, zostawało przyjęte wszędzie, gdziekolwiek się pojawiło. No i teraz jaki z tego wniosek albo morał, jak to niektórzy mówią, że naga prawda jest nie do przyjęcia dla wielu, chociaż wielu dzisiaj tak bardzo nagość i wszystko to gloryfikuje w reklamach, nie wiem, w wszelkim wulgaryzmie dotyczącym nagości ludzkiej, która w sumie jakby nie było jednak jest czymś naturalnym, ale przez ludzi jest przedstawiana w sposób wulgarny. Dlaczego? Za sprawą kłamstwa. Natomiast ludzie, którzy wszędzie przyjmowali kłamstwo, obojętnie czy z radością, to przyjmowali je dlatego, ponieważ ludzie mają tendencję do tego, że kochają kłamstwo. Kochają, ponieważ jest ono bardzo pięknie ubrane w szatę prawdy i tak naprawdę kłamstwo i ta szata prawdy są to tylko pozory prawdy. Dlatego warto jest dociekać do czegoś takiego jak prawda. Ktoś powie, prawda? No nie istnieje. Ktoś powie, że gówno prawda, że to jest prawda, tak jak i tak dalej. Ale jeżeli jest jakaś rzecz, jakieś zdarzenie, jakaś osoba, to na temat tych trzech wymienionych czynników składowych zawsze istnieje prawda. Tylko tyle, żeby ją znaleźć, to trzeba, że tak powiem, kłamstwo obnażyć do takiego stanu, jak kłamstwo obnażyło prawdę. Wtedy człowiek zobaczy, że jest kłamstwo i zobaczy, że prawdę trzeba szukać, ale musi to być ta symboliczna, naga prawda. Życzę Wam tego, bo z kłamstwem spotykamy się na każdej, że tak powiem, stopie, poziomie, dziedzinie naszego życia, w reklamach, w sklepach, w telewizji, w polityce, w religii, w różnych, naprawdę, ale to różniastych rzeczach związanych z tym, o czym ja tutaj mówię. Natomiast dociec do prawdy, to ktoś powie, że a to trudno.
Nie. Kto kocha prawdę, ten ją znajdzie. Kto kocha prawdę, ten na nią poczeka. Kto kocha prawdę, ten się dowie. I jak ją zobaczy, na pewno ją rozpozna. Życzę tego Wam naprawdę, ale jestem przekonany, że filmik ten jedynie może być cukierkowatą opowieścią dla ludzi, którzy troszkę przytakną, ale niewiele w tej dziedzinie zrobią. A potem będą się dziwić, dlaczego na ziemi istnieje zło. A zło rozpoczęło się od pierwszego kłamstwa. Tak to wygląda. Życzę Wam dużo dobrego, życzę zastanowienia i pozdrawiam z kanału Centurion.